Siemanko widzowie, z racji tego, że wczoraj były Mikołajki, my już mamy swoje stroje świąteczne. Zobaczcie, jakie mamy tutaj kostiumy. Ja mam taki ubiór i mam jakieś Mikołajki nawet na opasce, elegancko, więc teraz robimy wyścig na łapeczkę w górę. Skoro były Mikołajki, musimy się ścigać, ścigamy się aż tam do końca. Kto wygra, widzowie? Wy klikający łapeczkę w górę, czy my dobiegający tam? Uwaga, wyścig zaczyna się za trzy, dwa, jeden, lecimy z widzami, wow! Wygram, wygram, wygram. Czy wygracie, czy nie? Kto zdąży kliknąć łapeczkę w górę? Biegnę, biegnę, biegnę. Daleko, daleko jeszcze. Dobra, wiecie co? Ja nie będę przedłużać tego wyścigu aż tam do końca ulicy, tylko dobiegnijmy chociaż do przystanku autobusowego. Biegnę, biegnę, biegnę. A dziewczyny biegną za mną, biegną. <laughs> Haha, dogonić się mnie muszą, dogonić mnie muszą. Ej, zobaczcie, tam z tyłu zielony ktoś biegnie. Zaraz wam powiem, o co chodzi. I ja wygrałam. Ciekawa jestem, czy wy wygraliście. Napiszcie w komentarzu, czy zdążyliście kliknąć łapeczkę w górę. A dzisiaj jest ze mną Martyna, Lenka, Zuzia oraz chyba Karol. I ogólnie jesteśmy sobie razem, chcemy przygotować świąteczne Brookhaven, ale zobaczcie, kogo my to mamy. Tu jest Grinch. Niech te święta będą zniszczone. Słuchajcie, Grinch wbił na Brookhaven i chce nam popsuć święta. No nie dość, że cały czas pisze, że mamy brzydkie w ogóle stroje, on się tak nas czepia, to cały czas pisze, ach, nienawidzę świąt. No co za jeden. Wiecie co, ja wpadłam na pomysł, że możemy go jakoś przekupić i pokazać mu, że te święta mogą być czadowe, no bo święta są najlepsze, widzowie, przecież jest Mikołaj, jest wspólny czas rodzinny, więc teraz chodźmy, zrobimy sobie nasze domy, ustroimy je w choinkę. Oczywiście robimy to jeszcze bez update'u, bo jeśli pojawi się update na Brookhaven, to będziemy mieli wiele innych możliwości, wtedy też nagramy taki odcinek, a my już to robimy przed update'em, widzowie. W ostatnim odcinku ja sobie zrobiłam swoje świąteczne Brookhaven, ale dzisiaj wykorzystamy to, co jest tutaj dostępne, więc sobie robimy domy i będziemy stroić, dekorować. A Grinch, ciekawe gdzie on tam jest, ten Grinch. On sobie tak chodzi w koło, ogólnie nie za bardzo mu się to podoba. Wiecie co, on teraz zniknął. Ej, gdzie on jest, Grinch? Chyba on się tak z tyłu trzyma, zobaczcie, on cały czas za nami chodzi i chce wszystko psuć normalnie. Ja tak myślę, że jak my postawimy ten dom, to on będzie chciał go zepsuć. Okej, no to ja sobie robię teraz domek. No i wezmę sobie na przykład ten, bo wiecie co, ten ma bardzo ładne lampki i on mi pasuje pod taki klimat świąteczny. Oczywiście się już mi tutaj postawiło, fantastycznie. I teraz tak, ja sobie zrobię taki delikatnie różowy, no i stroimy go, słuchajcie, mamy tutaj Zuzkę, a ej, co się stało? Adam wbił do nas w ogóle. Jakoś się dziwnie zrobiło. Śnieg! O tak, jest śnieg! No tego nam brakowało do pełni szczęścia, żeby był śnieg, ale też mi brakuje do pełni szczęścia, widzowie, żebyś ty zostawił subika. Bo jeśli ty jeszcze nie zostawiłeś subika, to zostaw teraz z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. A ja jestem tu z Martyną i innymi, Lenką i tak dalej. Będziemy stroić. Teraz możemy wejść sobie w propsy, to znaczy rekwizyty, które tutaj są. I słuchajcie, otwieramy to teraz i zobaczymy sobie, co my tutaj mamy za rzeczy, żeby sobie udekorować. Mamy ogólnie choinkę, coś w tym stylu. No jest jakaś choinka, ona nie jest za bardzo ozdobiona, ale też mamy tutaj prezent świąteczny. Zobaczcie, możemy postawić i możemy go sobie też jakoś tutaj zmienić. Mamy bałwanka, więc elegancko. A bałwanka możemy postawić, no tak. I tutaj dziewczyny pomagają mi stroić, stroimy sobie, a patrzcie na niego.
Ej, Grinch, niech te święta będą zniszczone. Mu się pewnie nic nie podoba. Mamy bałwanka, co jeszcze? O, ta jest piękna choineczka, no zobaczcie, no wspaniale, stroimy wszystko. Grinch, czy ty masz jakiś problem? Co ty tak cały czas patrzysz? Zobaczcie, jak on wygląda. Pewnie mu się nie podoba, że w ogóle śnieg spadł. <laughs> Haha, wkurzony jest. O, coś napisał. O nie, tylko nie święta. <laughs> A no, Grinch, no słuchaj, święta są super, naprawdę. Ja nie wiem, czemu ty nie lubisz świąt. Może widzowie musimy go jakoś przekonać, ale też napiszcie w komentarzu, czy już oglądaliście ten film Grincha, czy znacie jego historię. Może pomożemy mu się jakoś zmienić. Przecież on nie jest wcale taki zły, on po prostu nie wie, co to są święta, on nie ma rodziny ani przyjaciół. Mamy naprawdę tutaj już cool, postawmy jeszcze jeden dom, tutaj Zuzia postawiła elegancko. Słuchajcie, postawmy jej też, no bo wszystko musi być udekorowane. Skoro mieszkamy na Brookhaven razem, no to nieważne to, czy to jest mój dom, czy to jest moja działka. W każdym razie wszystko ma być, słuchajcie, mamy śnie... Ale śliczne te świeczki są! Ja nie widziałam tych świeczek, nie wiedziałam, że takie są, można to zapalić. O nie, teraz nie postawiłam. Okej, czyli mamy prezenty, mamy bałwanka. Ciekawe, co będzie w kolejnym update'cie, widzowie. Dobra, zostawiam tą choinkę. Genialnie to wygląda. Mamy tutaj też jakieś lasery, wszystko super, a Grinch tutaj stoi. Grinchu, co? Zabieraj te szkielety, zobaczcie, co on nam postawił. Szkielety, no Grinch, to, to, to są święta, oszalałeś. Co ty zrobiłeś? Zobaczcie, jak, jak on nam robi na złość. My tutaj dekorujemy, staramy się, a on po prostu sobie wchodzi i stawia jakieś szkielety. No on oszalał. Masakra z tym Grinchem. Zobaczcie, gdzie on wszedł teraz. Ciekawe, co on tutaj robi. Tylko nie Patty, ale co? <gasps> Ale co tylko nie Patty? Yy, o, o, o co chodzi? Może, może to chodzi o to, że on tak napisał ten Grinch, bo ja zrobiłam dom. O nie! Zabierać te szkielety natychmiast! Co to ma być? Co to ma być? Zabieraj to, zabieraj to! Ej, mi się normalnie smutno zrobiło. Ten Grinch jakoś chyba mnie za bardzo nie lubi. Co to jest? No właśnie, ja się pytam, co to jest? Zbieraj to! Trzeba to natychmiast posprzątać. Zobaczcie, co on tutaj zrobił z naszym domem, a właściwie z moim. Co chwilę ktoś tutaj coś stawia, jakieś dziwne rzeczy. Gdzie jest miotła? Dawać mi miotłę! Musimy to posprzątać, zabierać to natychmiast. Grinch, wynocha! Hehe, nie! Zobaczcie, co on tu stawia, jakieś lasery, ale już! Wynocha stąd, Grinch, wynocha, wynocha, psujesz nam święta! Grinch, wynocha, ale mnie wkurzyłeś, jestem na ciebie mega zła! Wynocha, czekajcie, muszę go przegnać, ale już poszedł mi stąd, poszedł mi stąd, idź, wynocha, wynocha, wynoś się stąd! Zobacz, co ty zrobiłeś z moją chatą! Nie, jak to nie? Masz się... O nie, on wyno... Nie, masakra, zobaczcie. Wiecie, co ja teraz zrobię? Zamknę ten dom i zrobię sobie inny. <laughs> Wtedy wejdę do niego i nie wpuszczę Grincha. Czekajcie, dobra, ja stoję już sobie tutaj, patrzcie, patrzcie. Uwaga, zamykam dom. <laughs> I tak zrobiłam teraz szybko, szybko, szybko się buduje. Grinch, nie, tu biegnie Grinch, nie, nie ma zakaz wstępu. Szybko, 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 wchodzę, wchodzę. Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko. I No szybko, szybko wchodźcie tutaj. Gdzie jest Grinch? Gdzie jest Grinch? Nie, bo tam już biegnie Grinch, nie mogę was wpuścić. <laughs> Grinch, ty! Ja ci dam, ja ci dam. Napisałam do niego, idź sobie Grinch, psujesz nam święta, wracaj do domu, natychmiast wracaj do swojego domu. Idź tam, skąd przyszedłeś, nie chcemy cię tutaj, psujesz nam. Patrzcie, co on w ogóle stawia nam. Cały czas jakieś trupy i cały czas jakieś trumny. No chyba on chce jakiś pogrzeb zrobić z okazji świąt. Zobaczcie, on stawia tylko swoje jakieś zielone, tylko jakieś... Ej, czekajcie, gdzie on tam poszedł? Gdzie on poszedł? Ej, czekajcie, ja włączę sobie inną kamerkę. Patrzcie, patrzcie, będę go obserwować zaraz. Gdzie on sobie poszedł? Patrzcie, stoi sobie. Okej, obserwuje nas, ale zobaczcie, co on zrobił na wejściu. Ja nie chcę w takim domu mieszkać, skoro święta się zbliżają. Haha, jak on się z tego śmieje, patrzcie na to, co on tutaj kombinuje. Co on jeszcze stawia za rzeczy? Co za jeden? Ej, patrzcie, niedługo będzie w ogóle ciemno. Jak tu jest zasypane Brookhaven? Wow, jakie zasypane! Ciekawe, gdzie ten Grinch mieszka. Ej, zgubiłam go? Ej, postawił jakiś safe. Idź już sobie! No niech on nam da święty spokój. Zobaczcie, zobaczcie. O, tam, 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 idzie chyba. Idzie, idzie, szybko, szybko. Czekajcie, czekajcie, ja będę go obserwować. Idzie, idzie, idzie. Wraca, chyba się wkurzył, bo mu nie otworzyliśmy drzwi. Patrzcie na to. Stoi sobie tu. Nie. Okej, dobra. A on się skupia. Chce chyba teraz komuś innemu jakiegoś psikusa zrobić. Okej, przykro trochę mi. Co? Ej, on jakieś hasztagi tam pisze, coś dziwnego pisze, że to go hashtaguje. Zobaczymy, gdzie on ma dom. Smutno mi trochę. <gasps> Grinchowi jest smutno, widzowie! Ojej! On teraz wraca do swojego domu. Ej, nakrzyczeliśmy na niego bardzo, ale on chce nam zniszczyć święta, zobaczcie. Tam sobie stoi. Ciekawe, czy on sobie pójdzie, czy nie. Tak stoi i patrzy na te świeczki. <laughs> Jaki smutny jest Grinch! Ej, patrzcie, co on robi! Ja go jeszcze tutaj podglądam. Ej, zobaczcie na to. Gdzie on idzie? Ej, co on tutaj ma za jakieś dziwne sposoby? Co on tutaj stoi? Cały czas obserwuje nasz dom. Ej, wiecie, co mi się wydaje? Że on jest jakiś smutny. Naprawdę. Ej, zmniejszył się. Co? On się zmniejszył! Poważnie, zobaczcie! Ej, co on kombinuje? Co on robi? Ej, on chce wejść! Co? Widzicie to? Ja jestem w szoku, no nie, no nie, masakra. Dobra, wracam tą kamerką, widzę to! Kto tutaj coś napisał? Ej, widzowie, znalazłam Grincha kamerą! Zobaczcie, on chyba tu mieszka, wrócił. On mieszka w tym domku koło stawu, koło jachtu, zobaczcie. On sobie tutaj coś robi do jedzenia, ja go podglądam, on pewnie nawet nie wie, że ja go podglądam. To jest chyba jego dom, ale zobaczcie, on naprawdę daleko od nas mieszka, już jest ciemno. Wiecie co, szkoda mi go, bo on napisał, że jest mu bardzo, bardzo smutno, dlatego, że go wygnaliśmy, ale on psuł nam święta. Nie wiem, co teraz mamy zrobić, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mamy przygarnąć Grincha na święta, czy mamy go zostawić, bo jest zły.
Napiszcie w komentarzu, ja sobie przeczytam. Chodźmy do domku Grincha, nie możemy go tak zostawić. On nam zrobił wiele psikusów, ale nie zostawiajmy go. Chodźcie dziewczyny, jedziemy do niego, koniecznie. Weźmy sobie e, skuter śnieżny, o tak będzie najlepiej. Bierzemy skuter śnieżny, dlatego, a w ogóle może to, o to weźmiemy, słuchajcie, śnieg, to trzeba przy okazji zrobimy jakiś dobry pożytek dla miast. O nie, dobra, i będziemy odśnieżać tutaj elegancko, jedziemy, <laughs> patrzcie jak one leżą, co jest grane, czemu one leżą, co tu się dzieje? Grinch, ja już wiem, gdzie mieszka. Ej, co to chodzi w ogóle? Ej, sól, dajemy sól, to dobrze robię? Nie, nie wiem, widzowie, to jest odśnieżarka, dajemy sól, żeby drogi były przejezdne, żeby śnieg się roztopił elegancko, odśnieżamy, odś... O, czekajcie, patrzcie, o, można odwracać, odwracać, dobra, odśnieżamy i lecimy. I tam mieszka gdzieś Grinch. Chodźmy do tego Grincha, skoro on tam mieszka, no przekonajmy go, że święta nie są złe, wiecie co, ja mu dam prezent, dam mu po prostu prezent. I zobaczymy, czy on go przyjmie. Takie, no to nie są przeprosiny. Ej, ciekawe, czy w ogóle będę mogła tym wjechać, czekajcie. A, <laughs> wjechałam tu! Patrzcie, wjechałam tutaj w zaspę śnieżną. Chodźmy, chodźmy, wyjeżdżam, wyjeżdżam, elegancko przyjechaliśmy. Siema Grinch, przyszliśmy do ciebie. No weź, nie bądź na nas zły, święta są super. Idź z tej wioski, Grinch. Zuzia pisze. Zuzia, mieliśmy być mili. Nie, nie, były kiedyś fajne. Proszę, masz, to jest dla ciebie prezent. Nie obrażaj się, kiedy byłem małym bobasem, to były fajne. Grinch, chodź, pobaw się z nami i zobacz, że są super święta. Właśnie, mamy dla ciebie prezent, naprawdę my jesteśmy twoją rodziną, możesz z nami teraz zostać, możemy wspólnie zrobić kolację. O właśnie, słuchaj, nie możesz mieć takiego smutnego domku, my ci zaraz go udekorujemy i będzie elegancko. Poczujesz się naprawdę jak w święta i zobacz, co my ci tutaj postawimy. O, proszę bardzo, masz choineczkę i jeszcze jedną. O, będziesz miał super, naprawdę mamy dla ciebie nawet prezenty, świeczuszki. Zobacz, jak święta są super oświetlone, wspaniałe. Dobrze, pójdę z wami, zobaczę, jak będą święta. Super, przekonaliśmy Grinch, już Grinch nie chce nam zniszczyć świąt. Pokażemy mu, że rodzina trzyma się razem, że jesteśmy razem i wszyscy są mile widziani, wszyscy się kochamy w święta i Grinch też może z nami być. On już nie będzie ich psuł, tylko będzie razem z nami. Hurra, mamy szczęśliwe zakończenie tej historii. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki film. Wbijajcie też na mój Instagram oraz Facebook. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Na razie, pa! Żegnamy się, dzięki Grinch, piąteczka!